Witam bardzo serdecznie na kanale poświęconym kulturze i historii Inków oraz okresie podboju ich imperium przez hiszpańskich konkwistadorów. Kłania się Państwu Szczerba Tomasz i zapraszam na 18. spotkanie, w którym powiemy sobie o inkaskiej służbie zdrowia, czyli o tym, jak w państwie Inków leczono choroby i urazy. Mówiąc o zdrowiu, musimy sobie na samym początku powiedzieć, że organizmy mieszkańców terenów andyjskich różnią się zdecydowanie od Europejczyków. Najnowsze badania dowiodły, że Indianie andyjscy mają zwiększoną objętość płuc, co umożliwia lepsze utlenienie krwi. Serce również jest większe, a naczynia wieńcowe lepiej rozwinięte. Praca serca jest o 20% szybsza niż u mieszkańców z nizin, co daje odporność na wysiłek fizyczny. Krew andyjskich Indian ma znacznie więcej czerwonych krwinek, które mają większą objętość i więcej hemoglobiny. Zapewnia to możliwość dostarczenia wystarczającej ilości tlenu w środowisku o obniżonym ciśnieniu atmosferycznym. Przypomnę, że znaczna część terenu to Andy, a więc wielkości powyżej 5-6 tysięcy metrów. I tam też żyją ludzie. Z antropologicznego punktu widzenia wśród mieszkańców Andów wyróżnia się obecnie trzy typy. Typ andyjski, typ altiplano oraz typ ludzi jeziora Titicaca. Typ andyjski cechuje niski wzrost, poniżej 160 cm, średnio 152,8, długi tułów o kształcie prostokątnym oraz krótkie kończyny. Czaszka jest wysoka, twarz szeroka i niska, czoło średniej wysokości lub wąskie. Typ ten odznacza się dużą zdolnością adaptacyjną. Typ andyjski zamieszkuje doliny i kordylierę. Typ altiplano, rozsiany po całym płaskowyżu, charakteryzuje wzrost poniżej średniego, to jest między 160 a 162 cm. Tułów jest nieco krótszy niż w typie andyjskim, kończyny nieco dłuższe, czoło szerokie i wskaźnik czołowo-skroniowy większy. Twarz wysoka, profil twarzy wypukły. Indianie ci nie lubią opuszczać altiplano, gdyż źle się adaptują w innym środowisku. Ludzie z nad jeziora Titicaca, czyli tak zwane plemiona Urus lub Chipaya, cechuje niski wzrost 158 cm, długie kończyny górne, wysoka czaszka, nos średni, czoło szerokie w stosunku do wymiarów czaszki. Cechą wspólną opisanych typów jest niski wzrost, raczej krępa budowa ciała, brak wystających części ciała, co było ochroną przed zimnem, oraz ochronny kolor skóry, ciemnobrązowy z odcieniem złotego. Inkowie byli przekonani, że wszelkie choroby i urazy były spowodowane siłami nadprzyrodzonymi. Dlatego leczeniem zajmowali się przedstawiciele warstwy kapłańskiej, głównie znachorzy.
Kwalifikacje do leczenia uzyskiwali oni w wyniku szybkiego wyleczenia się z jakiejś choroby lub poprzez senne wizje, w których otrzymywali od sił nadprzyrodzonych wiedzę i narzędzia potrzebne do uzdrawiania innych. Inkowie potrafili leczyć układ oddechowy, układ odpornościowy, przewód pokarmowy, problemy z oczami i krwawieniem z ran wojennych, epilepsję, migrenę, brodawkę peruwiańską, paraliże, demencję, trąd i syfilis. Gorączkę określali słowem rupa. Znachorzy nazywani byli ogólnie i churis, ale tych, którzy uleczali zwykłych mieszkańców, nazywano komaskas, natomiast leczących inkaską szlachtę nazywano amaukas. W czasach Inków znachorzy dzielili się na następujące kategorie. Był ten odpowiedzialny za diagnozowanie chorób i badanie stylu życia pacjenta, ten, który leczył pacjentów przy użyciu ziół i materiałów podczas ceremonii religijnych oraz mistycznych. Był także ten, który leczył duszę, czyli zgodnie ze światopoglądem Inków duszą było serce. Poza tym byli kapłani chirurdzy, którzy byli odpowiedzialni za leczenie złamanych kończyn, ropni i zębów. Był także chemik, który w państwie Inków był odpowiedzialny za opiekę nad naturalnymi zasobami medycznymi oraz byli także dostarczyciele roślin, amuletów i talizmanów. Choroba była zazwyczaj efektem gniewu bogów za zaniedbania, jakim się poddawał zwykły śmiertelnik. Chory udawał się do znachora, gdzie leczenie miało następujący przebieg. Najpierw znachor prosił swoją siłę nadprzyrodzoną, którą otrzymał we śnie, o wskazówki oraz składał jej ofiarę. Znachor za pośrednictwem wróżb ustalał przyczynę choroby lub urazu. W przypadku urazów wewnętrznych lub ciała obcego w ciele, znachor nacierał chore miejsce tłuszczem ze świnki morskiej, tańcząc i głośno śpiewając. Gdy choroba była spowodowana zaniedbaniem praktyk religijnych, znachor rozbijał kukurydzianą mączkę ze zmielonymi muszlami i kładł taką masę na rękach. Następnie chory zdmuchiwał ją w kierunku swojej huaka, zmawiając jednocześnie wskazane modlitwy, jak również ofiarując słońcu kokę, a bóstwu Wirakoczy okruchy złota i srebra. W przypadku złamań składano ofiary bezpośrednio na złamane miejsca, gdyż wierzono, że uraz był objawem rozgniewania ducha mieszkającego w miejscu urazu. Jeśli chory był otruty lub rzucono na niego urok, znachor starał się złagodzić te duchy, które opanowało ciało pacjenta. Dla złagodzenia bólu stosowano najczęściej liście koki.
Przy dolegliwościach układu moczowego stosowano sok z kukurydzy. Dla obniżenia gorączki stosowano cynamon. Przy silnych bólach głowy upuszczano krew poprzez nacinanie nasady nosa tam, gdzie schodzą się brwi. Rany chroniono balsamem z żywic roślin strączkowych. Dla powstrzymania krwotoków gotowano korę drzewa pieprzowego lub przystawiano szczęki niektórych gatunków drapieżnych mrówek. Jeśli chory mógł chodzić, udawał się na skrzyżowanie dwóch dróg, gdzie nacierał się kukurydzianą mączką i obmywał ciało wodą. Jeśli nie mógł chodzić, zabiegu ten wykonywano w domu. Gdy gorączkowało dziecko lub źle się czuł noworodek karmiony piersią, zalecano umycie dziecka rano w moczu, a następnie podawano jego mocz do picia. Chorym dzieciom dawano do ssania ich własny pępek, który wcześniej suszono i przechowywano właśnie w tym celu. Czasem chory musiał dodatkowo składać ofiary na grobach swych przodków w postaci żywności i chiczy. Uryna lamy odpędzała złe duchy, a kąpiel w urynie odstraszał insekty. Gdy choroba, zdaniem znachora, była nieuleczalna, pacjent mógł złożyć w ofierze rozgniewanemu duchowi własne dziecko. W przypadku uczucia ociężałości i przygnębienia stosowano środki na przeczyszczenie. Gdy leczenie dotyczyło Inki lub wybranych przedstawicieli szlachty, przenoszono ich do specjalnie przygotowanego pomieszczenia wysypanego mączką kukurydzianą. Choremu smarowano twarz i ramiona lub całe ciało właśnie taką mączką. Gdy był potrzebny zabieg, pacjent był usypiany, a zgromadzeni wojownicy krzykiem i rzucaniem broni odganiali złe duchy. Zdarzało się, że takie czynności były dokonywane w świątyni słońca Coricancha. Na podstawie znalezisk archeologicznych wiemy, że Inkowie byli biegli w wykonywaniu amputacji kończyn, transfuzji krwi i trepanacji czaszek. I, jak dowodzą badania, pacjenci po trepanacji żyli jeszcze kilka lat. Umiejętność przeprowadzania trepanacji przyjęli Inkowie od plemienia Paraka, żyjącego około X wieku. Do zabiegów wykorzystywano narzędzia wyrabiane z obsydianu lub zaostrzonych kamieni, a w przypadku wysokiej szlachty inkaskiej lub samego Inki noże z kryształów. Skalpele wykonywano także z ostrzy kamiennych, osadzanych w rozszczepionym kiju, przywiązanych tak, by z kija nie wypadły. W leczeniu stosowano także zioła, amulety oraz wszelkie przedmioty, którym przypisywano własności magiczne. Nacięcia żył dokonywano poprzez przystawianie do nich ostrza i lekkie pstryknięcie w ostrze, co powodowało nacięcie mniej bolesne. Jako środki znieczulające stosowano liście koki i chicze.
Natomiast do osłonięcia operowanych ran stosowano złote płytki lub bandaże z bawełny. Odbieraniem porodów mogły zajmować się tylko te kobiety, które urodziły bliźnięta, a następnie odbyły specjalne posty i praktyki religijne. Jednak rola tych, powiedzmy sobie w cudzysłowie, wykwalifikowanych akuszerek polegała jedynie na masowaniu łona ciężarnej kobiety, co miało na celu wyprostowanie płodu. Oczywiście śmiertelność wśród noworodków musiała być w tamtych czasach znaczna. Podczas porodu obcinano pępowinę i pozostawiano flaczek długości palca, który po odpadnięciu starannie przechowywano, dając dziecku do ssania w przypadku wszelkich zaobserwowanych dolegliwości. U dzieci chorobę rozpoznawano, oglądając podniebienie. Jeśli było zbielałe, świadczyło to o chorobie. Stosowano wiele leków pochodzenia roślinnego, zwierzęcego oraz mineralnego. Te pochodzenia roślinnego to m.in. zioła, kwiaty, nasiona, owoce, kaktusy, środki halucynogenne, liście koki. Zwierzęce to tłuszcze różnych zwierząt, kości, suszone płody lam, kamienie żółciowe lub moczowe zwierząt, ptasie pióra, pazury jaguara, a te pochodzenia mineralnego to wszelkiego rodzaju glinki, minerały, kamienie szlachetne i półszlachetne, stosowane, tak jak już wcześniej wspomniałem, przez szamanów. Teraz na ekranie prezentuję kilkanaście przykładów specyfików stosowanych przez Inków w lecznictwie. Widzimy tu na przykład siarkę stosowaną jako środek odkażający, glinkę stosowaną jako zawiesinę lub papkę przy zapaleniu żołądka, wrzodach, nieżytach i bólach, zioło, trawę, która była stosowana przy obrzękach i zwichnięciach kończyn, sok z kory stosowany jako chinina, miazgę używaną jako środek przeciwbólowy, na przykład na bóle głowy, zębów czy bóle pourazowe, środki łagodzące objawy choroby górskiej, nalewki lub wywary, które były stosowane w demencji, zwane wieczną młodością, zioła stosowane przy otyłości i trawy stosowane przeciw pasożytom przewodu pokarmowego. Były też minerały, którymi leczono zmiany skórne, a tytoń stosowano przez wciąganie w nozdrza i pomagało to na ból głowy. Hiszpanie dopatrywali się licznych wartości kukurydzy oraz chiczy, napoju z niej wyrabianego, gdyż Inkowie spożywali jej ogromne ilości, a rzadko skarżyli się na dolegliwości układu moczowego, nerek, pęcherza i cewki moczowej. Choroby wywoływane były często przez pasożyty. Takim przykładem może być ciemnoszary pluskwiak o długości 1 cm, zwany w Peru garapata.
Jego ukąszenie pozostawiało skutki chorobowe do końca życia. Niegojące się rany zwano trądem peruwiańskim. Przenosi on groźnego wiciowca, wywołującego chorobę atakującą mięsień sercowy, wątrobę i układ nerwowy. Pogryziona w nocy ofiara rozdrapuje ranę i przenosi wiciowca do swojego krwiobiegu. Inne dolegliwości pojawiały się po kontakcie z kośćmi przodków. Indianie wierzyli, że nie mogą ich dotykać, bo to rozdrażnia zmarłych i może spowodować chorobę zwaną hari. W wyniku choroby moce od zmarłego przenikały do organizmu człowieka, niszcząc go od wewnątrz. Objawem choroby były złe samopoczucie, utrata łaknienia, gorączka, bóle stawów, ropiejące wrzody na kończynach. Przez ropiejące rany wychodziły fragmenty kości. Chory umierał w cierpieniu, rozkładając się już za życia. Chorobę tę wyjaśniono dopiero we współczesnych czasach. Ustalono, że była to bakteryjna infekcja powodująca stan zapalny kości i szpiku kostnego. Osoby dotykające zmarłych przenosiły na swój organizm gronkowce i paciorkowce powodujące ostre, przewlekłe zapalenie. Choroba powodowała rozkład stawów i kości, a w efekcie usuwanie ich z organizmu wraz z ropą. Efektem podboju hiszpańskiego była katastrofa demograficzna. Początkowo ludność indiańska szacowana na 9 milionów spadła po 100 latach panowania Hiszpanów do 700 tysięcy. Taki spadek ludności spowodowany był głównie przyniesionymi przez Europejczyków chorobami. Od wyprawy Kolumba z 1527 roku, na które Indianie nie byli odporni, takie jak ospa, grypa, tyfus plamisty, odra, dżuma dymeniczna, dżuma płucna, cholera, malaria i żółta febra. Jeśli było o leczeniu ciała, to powiedzmy sobie jeszcze o leczeniu zębów. Czy Inkowie zajmowali się tym? Na podstawie odkryć archeologicznych można powiedzieć, że tak. Na pewno wykonywano różnego rodzaju barwienia, piłowania i rzeźbienia zębów, najprawdopodobniej wykonywane do celów osobistych lub ceremonialnych. W roku 2015 naukowcy z Nowego Jorku i Ministerstwa Kultury Peru opublikowali odkrycie w Cusco dwóch czaszek. Były to czaszki mężczyzn w wieku od 27 do 40 lat, pochodzące z okresu późnego horyzontu, czyli z lat 1476-1532. Obie miały perforowane kły.
Do leczenia infekcji zębów inkascy dentyści zalecali żucie koki oraz stosowali saletrę i arszenik. O zabiegach dentystów wspomina w swoich kronikach Garcilaso de la Vega. Według niego Inkowie usuwali zepsuty materiał z zęba z zapaloną wykałaczką, a choroby dziąseł usuwali poprzez kauteryzację, czyli zatrzymanie krwawienia balsamem peruwiańskim. Była to wydzielina otrzymywana poprzez nacieranie kory drzewa woniowca balsamowego rosnącego na obszarze Ameryki Południowej. Lecząc uszkodzony ząb, znieczulano pacjenta liśćmi koki, a chorą miazgę usuwano za pomocą urządzenia przypominającego ręczną wiertarkę, wykonywaną z kości lub metalu. W celu leczenia tkanek dziąseł podgrzewano korzeń rośliny, przecinano go na dwie części i gorącym przykładano z obu stron, dociskając do dziąsła. Czekano, aż korzeń ostygnie. Ten zabieg spalał chore tkanki dziąseł, co umożliwiało regenerację i odrost tkanki w dobrym, nowym stanie. Podobnie podczas ekstrakcji zęba najpierw nakładano żrącą żywicę wokół zęba, a następnie jednym uderzeniem kołka odrywano kawałek zęba. Na zaistniały ubytek nakładano złote wkłady. Głównie dotyczyło to dziąsłów wargowych powierzchni siekaczy. Dziąsła leczono i wzmacniano za pomocą innego korzenia, podobnego do perzu. Korzeń był pieczony na węglach, a potem gorący nakładany na dziąsła w pierwszej godzinie nocy. Następstwem było spieczenie dziąseł, które robiły się białe. Przez kilka dni chory mógł przyjmować pokarmy, ale bez gryzienia. Po kilku dniach spalona tkanka odpadała i dziąsła były jak nowe. Jako szczoteczek do zębów stosowano młode gałązki z drzewa mulli. Kilka razy padło tu słowo koka. Przyjrzyjmy się bliżej tej roślinie. Rola tej rośliny w tradycyjnej kulturze Andów Centralnych była ogromna. Towarzyszyła wszystkim ceremoniom religijnym, była stosowana do diagnozowania i leczenia chorób, w praktykach rytualnych do wprowadzania się w wyższy stan świadomości, ogólnie uważana za boski dar oraz lek stosowany w przypadku niemal wszystkich dolegliwości. Wyjątkowość koki polegała na zawartości 14 alkaloidów, naturalnie występujących zasadowych związków organicznych. Liście koki zawierają przeciętnie od 0,25 do 1,09% silnie uzależniającej kokainy, ale rosnące na wyższych wysokościach mają mocniejsze działanie.
Koka zawiera witaminę A, B, C, E oraz żelazo, fosfor, potas, sód, magnez i kokainę. Podstawowym efektem żucia koki jest łagodna stymulacja ośrodkowego układu nerwowego w wyniku przyswajania kokainy z liści. Organizm odczuwa zwiększenie energii i siły przy jednoczesnym tłumieniu głodu i zmęczenia. Polepsza się samopoczucie, odczuwalna jest łagodna euforia. Koka zwiększa stężenie glukozy we krwi, a tym samym zwiększając poziom cukru, a ich niski poziom jest fizjologicznym problemem powszechnie spotykanym wśród Indian andyjskich plemion. Indianie, mając przekonanie o magicznych walorach chroniących zdrowie, stosowali kokę jako lek w zaburzeniach w funkcjonowaniu układu pokarmowego, do leczenia dezynterii, rozmaitych bólów, skurczów brzucha, niestrawności, biegunce i wrzodów żołądka. Ponadto koka wzmacniała dziąsła i zęby, jej napar lub inhalacje pomagały astmatykom, a jako maść łagodziła skutki oparzeń i ran. Natomiast proszek z koki leczył reumatyzm i bóle głowy. Żucie liści koki przy braku intensywnej aktywności fizycznej nieznacznie podnosi temperaturę ciała, zwiększa częstotliwość akcji serca oraz wartość hematokrytu, stężenia hemoglobiny w osoczu. Wojownicy inkascy stosowali kokę, gdyż dawała walczącym siłę i odwagę. Koka to także ceniony medykament w leczeniu syfilisu. Najbardziej cenioną cechą koki, zwłaszcza przez ludzi nieprzystosowanych do dużych wysokości, jest zwalczanie objawów tzw. soroche, czyli wysokościowej choroby. Choroba ta, zwana także chorobą Monge od nazwiska peruwiańskiego biologa badającego jej wpływ na ludzki organizm, wywołuje bóle głowy, krwotoki z nosa i ust, ogólne osłabienie, opuchliznę dziąseł i podniebienia. Nie wszystkie efekty żucia są pozytywne dla naszego organizmu. Efektem ujemnym jest silne uzależnienie organizmu wraz ze znacznym zmniejszeniem jego sprawności. Ponadto ze względu na znaczne zmniejszenie łaknienia ogranicza się przyjmowanie substancji odżywczych. Jest to o tyle istotne, że dieta ludzi zamieszkujących tereny andyjskie zawiera skrajne małe ilości protein, tłuszczów i cukrów, opierając się niemal w całości na węglowodanach. Wiemy z badań archeologicznych także to, że kokę stosowano podczas obrzędu składania ofiar z dzieci, głównie z dziewczynek, na szczycie wulkanu. Koka była tu istotnym elementem zarówno podczas pielgrzymki ofiary na szczyt, jak i podczas jej odurzania. Koka była także składana wraz z ciałem dziecka jako dar.
I to tyle na temat służby zdrowia w państwie Inków. Jeśli było ciekawe, miło mi będzie usłyszeć fajne komentarze, podziękowania, a ja zapraszam do subskrypcji i polubień mojej strony i mojego kanału. Jeżeli chcecie usłyszeć inne opowieści, proponujcie tematy, a ja czekam na komentarze, polubienia i subskrypcje. A więcej informacji o Inkach, ich kulturze i historii znajdą Państwo na mojej stronie internetowej www.zmiłościdoinków.eu i tam dużo, dużo wiedzy. Serdecznie zapraszam.